Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, kolejny odcinek znaleziony w sieci. Tym razem będzie aż 5 typów. Zaczynamy od dzisiaj meczem Legia Dynamo Kijów. Legia Dynamo Kijów. Mamy dzisiaj o 20:30 taki mecz towarzyski. Powiem Wam, że mocno mnie zaskoczył ten mecz. Z oczywistych względów, że u naszych rywali cały czas rozgrywa się wojna. Może toczy się wojna. I strasznie jestem ciekaw, jak oni w ogóle w tej chwili mogą grać w piłkę. Z drugiej strony, patrząc na to kompletnie już od strony psychologicznej, no bo przecież nie od sportowej, no to raczej powinien to być mecz przyjaźni, więc różne różniste mecze ci najlepsi podają, znaczy typy. Mi najbardziej podobał się typ, powiem Wam, obie strzelą, ale jak zobaczyłem, to wiecie, taki mecz przyjaźni to prawdopodobnie będzie remis, a że obie strzelą, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, no bo tu nikt raczej nie będzie chciał tych Ukraińców, że tak powiem, ograć, tak mi się wydaje przynajmniej. No, że to nie może być tak, że Legia ich ogra, nie wiem, za 3-4-0. Poza tym z tego, co ćwierkają wróbelki, Legia wystawia na ten mecz kompletne rezerwy i jakichś juniorów. No więc no jest szansa, że to będzie taki wesoły mecz, żeby tych Ukraińców jakoś pewnie podbudować i tak dalej. No więc opcja draft no bet, znaczy opcja, co ja gadam, opcja obie strzelą nie wchodzi w grę, no bo kurs 1,40 parę minus podatek nie ma sensu. Ale słuchajcie, znalazłem takie szaleństwo i chciałbym zaryzykować i zaryzykuję za jakieś tam grosiki. Fortuna w meczu Legia Dynamo jest taki zakład. Obie drużyny strzelą gola w obu połowach. Czyli tutaj pierwsza, druga połowa, obie drużyny strzelą gola. I słuchajcie, na te, sorry, bo się pomyliłem, no, zacząłem czytać to, a to oczywiście chodzi o ten typ. Pierwsza i druga połowa, chodzi o to, że w i Legia, i Dynamo stawiam, że jest szansa, że w i jednej, i w drugiej połowie przy wesołej takiej grze, praktycznie pewnie bez obrony, albo wiecie, nalajcie obrona, no to jedni i drudzy, jest duża szansa, że mogą strzelić gola, jak się mecz na przykład zakończy 2-2 albo 3-2 dla Legii, no nie mam pojęcia, to jest zgadywanie, ale jest szansa, a kurs jest na to, zobaczcie, bardzo, bardzo duży. Pierwsza, druga połowa, obie drużyny strzelą gola i tak, 9,60. I słuchajcie, to jest pierwszy typ, który podaję, 9,60. Szaleństwo, ale zaryzykujmy. W tej grze czasami wiecie, jak trzeba grać. Moneta trafia takie kursy, że oczy przecieramy ze zdziwienia, a trafia.
Także słuchajcie, pierwszym typem jest Legia Dynamo, obie strzelą w obu połowach. Kurs 9,60 w Fortunie, w STS-ie nie widziałem tego zakładu. Słuchajcie, następnym typem na 15. Następnym typem na 15 jest mecz. Już Wam pokazuję, 15. I już szukamy tego meczu. Mamy Huddersfield kontra Queen's Park Rangers. W tym meczu podaję jedynkę po kursie 2,10. Zobaczcie, już nawet nie 2,10, już spadł kurs na 2,05. Huddersfield jedynka 2,05 na przykład w STS-ie. Kolejny dzień jaki mamy, to mamy dzień, słuchajcie, 16. I w tym dniu znalazłem taki oto meczyk. Zagłębie Sosnowiec, ŁKS Łódź. W tym meczu podaję typ ŁKS Draw No Bet, czyli remis nie ma zakładu. Stawiam na wygraną ŁKS-u, ale z asekuracją, że w przypadku remisu będzie wzrost stawki. Kurs 1,75 na przykład w STS-ie. Kolejny i ostatni już piąty typ na dzień 19, aż 19. I mamy mecz Odra Opole GKS Tychy. Normalnie w tym meczu zagrałbym jedynkę, ale z tego, co mi gdzieś tam śmignęło między oczami, przed oczami, Boże, jak ja gadam, zmęczony jestem, przepraszam. Dzisiaj masakra. GKS Tychy chyba zmieniło trenera, jest nowy trener, a jak jest nowy trener, to wiecie co jest. Nie zawsze, ale jest duża szansa, że tu będą walczyli za wszelką cenę o jakiś remis. Więc podaję typa, jak to brzmi. Odra Opole, Draw No Bet po kursie 1 na przykład 88 w Betclic, 1,86 w Fortunie. Słuchajcie, 5 typów. Legia Dynamo w obu połowach strzeli gola. Huddersfield wygra z Queen's Park Rangers. ŁKS nie przegra meczu. Wróćcie, jeszcze jest jeden mecz. No naprawdę jestem zmęczony dzisiaj, sorry. Dzisiaj padam, bo spałem bardzo krótko, a miałem bardzo dużo pracy od rana. Jeszcze mamy typ na dzień 17. Zobaczcie, pierwszy raz się tak mylę. 17 i tutaj eksperci z różnych stron typują, już Wam powiem co.
Już Wam powiem co. Tak zwaną ligę brazylijską, w której wszystko zdarzyć się może, jak wiecie. I zespół Cuiabá kontra Fluminense. I tutaj gramy na wygraną Fluminense, ale również z opcją Draw No Bet, na przykład po 1,82 w STS-ie. Słuchajcie, to jest wszystkie 5 typów. Mam nadzieję, że będą zielone, że przede wszystkim dadzą zarobić kasę. Pamiętajcie, to jest eksperyment, nie szalejcie ze stawkami, chociaż ja to mówię w każdym tym nagraniu, a wy mi później piszecie, że i tak gracie, i tak gracie, więc ja już się trochę poddaję. Jak to mówił kiedyś słynny pan, rób ta co chce ta. Ja testuję, zobaczę na koniec kwietnia, jaki będzie wynik. Póki co, słuchajcie, wynik jest taki, że grając po stówie w tej chwili mielibyśmy 385 zł wygranych. Oczywiście minus 12% podatku, pi razy drzwi, wyszłoby nam pewnie około 320, 330 zł wygrana. Więc ciekaw jestem, bo jeśli tutaj po tych wszystkich meczach na koniec kwietnia wyjdzie fajny plus, na przykład, nie wiem, 1000 zł, no to powiem Wam, że będzie chyba trzeba się tego uczepić, tak? No bo jak to zawsze mówię, jeśli jest coś zielonego i idzie na tym wygrywać pieniądze, to czemu tego po prostu nie dołożyć do wszystkiego tego, co mamy i jeszcze bardziej tego dziada skroić. Dobra, język mi się plącze, już jestem zmęczony, także wszystkiego dobrego Wam życzę, wysokich wygranych. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, o tym całym eksperymencie, czy to ma sens, czy tego nie ma sensu. I tyle. Wszystkiego dobrego, hej.